Globalne zidiocenie. Zauważyliście, że mamy wiele rzeczy globalnych w tej chwili. Mamy globalną pandemię, mamy globalne ocieplenie, w ogóle mamy globalizm. No wszystko to jest dobre. <laughs> Znaczy akurat epidemia dla nas nie jest dobra. To znaczy nie w sensie, że ludzie umierają, bo ludzie umierają na choroby, nic się nie zmieniło w takiej samej ilości jak umierali. No tylko żyją w strasznym strachu i gospodarki zostały ich zrujnowane, więc wielu być może będzie czekał głód, może popełnią samobójstwo z powodu tego, że upadną ich firmy. Ale ono jest dobre dla tych, co organizują tą historię covidową. Globalizm też jest dobry dla globalistów i korporacji wielkich, no. No i globalne ocieplenie to się wydaje, że to jest jakaś tragedia. No to bo przecież taki najmądrzejszy umysł świata, czyli Greta Thunberg, bo wiecie, teraz młodzież jest zajebiście, przepraszam, ale zajebiście inteligentna. Ja myślę, że niedługo e, z tronu Greta Thunberg zrzuci jakiś niemowlak. Po prostu Greta już będzie za głupia, żeby głosić te wszystkie swoje idee. No więc chodzi tu o globalne ocieplenie. To też jest dobre dla tych, którzy po prostu wymyślają nowe ekologiczne technologie. Znaczy, ekologiczne technologie są dobre, jeśli w ogóle o hasło chodzi. Ekologiczne technologie. <laughs> Natomiast jak one naprawdę wyglądają i czy one są ekologiczne, to znaczy to, że akurat one nie zadymiają e, atmosfery, to jeszcze nic nie znaczy, bo mogą nieść inne spustoszenia, ale kto by o tym myślał, jak są ekologiczne, to są dobre. Wszystko, co ekologiczne, to jest dobre. <laughs> No, bo to się samo, to jest dogmat wiary i już. Ale dobra, globalne zidiocenie. Generalnie ja obserwuję to, co naprawdę istnieje. To jest, jakby to zebrać wszystko do kupy, to jest globalne zidiocenie. No, bo słuchajcie, jeśli, jeśli chodzi o ocieplenia klimatu, no to to jest cała historia kuli ziemskiej. Naprzemienne historie ocieplenia i oziębienia. No, na przykład takiego oziębienia, że, że lud skuł, nie wiem w którym to wieku, około piętnastego? Nie, nie. Skuł cały Bałtyk i się jeździło na saniach do Szwecji, do Skandynawii, no. Były różne ocieplenia, no, no. Ocieplenia, później oziębienia. No, wiecie, jedyną stałą rzeczą w świecie jest zmiana. Dacie wiarę? I dacie wiarę, że, że W tym wszechświecie to nie jest tak, że tak wszystko już krąży po tych ustalonych torach i tak już wszystko wiadomo i w ogóle my znamy cały kosmos, bo co pewien czas jakiś ten y, mm, jakiś y, przylatuje skądś jakaś asteroida, w ogóle nie wiedzieliśmy, że taka istnieje, gdzieś tu mija Ziemię, strach, panika, ale też <laughs> przemieszcza się cała, wędruje jakby droga mleczna, której to je, jest nasza bidna Ziemia, storturowana <laughs> przez ludzi, nie przemysłem, to już nie wiem czym w ogóle, że nie mamy serca dla tej ziemi. No, <laughs> siebie to kochamy. <laughs> Dobra. No i wędruje sobie, no i, i kręci się też tak, że na przykład jakoś tak wokół jakiejś tam swojej osi i, i Ziemia na przykład przychodzi, no porusza się w tej całej drodze mlecznej też, oprócz tego, że, że porusza się dookoła Słońca, że się kręci wokół własnej osi. No dacie wiarę w takie rzeczy w ogóle? Dacie wiarę? <laughs> No tak jest, no. Ta nauka, ta dawna, bo teraz już nie ma nauki, teraz już jest religia w uczelniach, to ta dawna nauka takie, takie niesamowite rzeczy głosiła. No i to kręcąc się po prostu przechodzi różne, że tak powiem, sfery kosmosu. I na przykład pewne sfery są bardzo zanieczyszczone, zapylone i wtedy po prostu no, ta przestrzeń między Słońcem a Ziemią jest zapylona i, i te kochane pro, promyczki słoneczka nie dochodzą do nas po prostu za bardzo, no to wtedy jest globalne oziębienie. No. A później wchodzi w sferę czystą Ziemia, wędrując tej drodze mlecznej, no to sobie te zapieprzają te promienie bez żadnych przeszkód i w całej swojej sile <laughs> po prostu docierają na Ziemi. No i teraz jak ludzie żyli w tym chłodnym czasie, no i przychodzi ciepło, no to jest globalne ocieplenie. <laughs> No jest zdecydowanie cieplej niż wtedy. No. No. Szko- no, nie wiem, może wymyślimy walkę z globalnym oziębieniem jak. <laughs> Po prostu za, nie wiem za jaki czas <laughs> wejdziemy w tą strefę. <laughs> Dobra. Okej, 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 okej. Słuchajcie, bo troszkę się tu zacukałem. Tu bardzo lubię pana Stanisława Michalkiewicza i po prostu on tutaj się wypowie na temat globalnego ocieplenia, a ja później jeszcze coś dorzucę. Może w ten sposób.
Ja,
się nie zwierza, więc mogę się tylko domyślać.
ja tak dorzucę tutaj, bo mówiłem o tej zasłonie dymnej i o tym, że pewne rzeczy się dzieją w tle. No to podpisano w tych dniach właśnie porozumienie z górnikami, z, ze związkami zawodowymi, które praktycznie jest wyrokiem śmierci na polskie górnictwo węgla kamiennego i wedle tego porozumienia za trzydzieści lat już ani jedna kopalnia ma nie funkcjonować. I, i to jakby też w, u większości obserwatorów przechodzi bez echa, bo wszyscy się koncentrują straszliwie na...
Bo to jest, panie redaktorze, konsekwencja y, ratyfikowania traktatu lizbońskiego. Bo przecież w ramach Unii Europejskiej ta decyzja o redukcji emisji dwutlenku węgla do roku dwa tysiące trzydziestego o pięćdziesiąt pięć procent to jest podjęta w ramach Unii Europejskiej. Komisja Europejska to podjęła i wszystkie inne organy. W związku z tym Polska ma to zrobić, ma to przeprowadzić. A kto jest największym emitentem dwutlenku węgla? No węgiel, z węgla ten dwutlenek się tworzy, ze spalania węgla. W związku z tym nie wolno będzie spalać węgla, bo klimat, bo to, bo tamto. Wie pan, ja nie wiem, znaczy klimat się ociepla, to jest możliwe i w poprzednich epokach geologicznych bywało tak, że klimat się ocieplał, klimat się oziębiał, nie było żadnego przemysłu, ludzi nie było, dinozaury tylko były, no mam nadzieję, że one nie pierwiały tak, wie pan, metanem, że aż się klimat zmienił, ale to jest rzecz oczywista i normalna. Natomiast wiązanie, tu podobno, a czy to teraz naukowcy są, wie pan, skorumpowani i udowodnią każdą, wie pan, tezę, jakim ktoś zapłaci. Za pieniądze to wszystko udowodnią. W związku z tym
E, to znaczy w ogóle to jest motto różnych e, e, tych instytutów naukowych. Za e, odpowiednie pieniądze udowodnimy wam wszystko, co chcecie. <laughs> Albo obalimy. Tylko dajcie odpowiednią kasę i już. <laughs> A, sorki, to się nazywają granty od filantropów. O, przepraszam. <laughs>
na mnie
Przepraszam, bo ja tak po chamsku mówię, a to przecież grant, jak to ładnie wygląda, grant od filantropa, nie? <laughs> Taki, no dobra, zostawmy.
nie robi specjalnego wrażenia, bo widzę oczyma duszy, że ta walka z emisją dwutlenku węgla ma jeden cel. Nakłonić czy zmusić kraje głupie i słabe do rezygnacji z tych, skorzystania z tych nośników energii, którymi dysponują.
Tylko na rzecz korzystania z tych nośników energii, których nie mają, więc które będą musiały kupić. No to wie pan, ale to tego nie można powiedzieć wprost. Więc wie pan, wysyła się taką niezrównoważoną psychicznie dziewuchę, która, mówię o Grecie Thunberg, która wodzi za nos, wie pan, wszystkich mądrali. No i oni tam jej nadskakują, wie pan, i tak dalej. Ale, no bo to bo takie inscenizacje się robi. Po to, żeby opinia publiczna, i w Polsce to jest mnóstwo idiotów albo cwaniaków, którzy w to wierzą. O teraz ostatnio sąd w Łodzi wydał takie orzeczenie w sprawie elektrowni w Bełchatowie, że, że trzeba ją zamknąć, no bo ona tu emituje dwutlenek węgla. Jakaś pani mecenas, wie pan, która no tam, nie wiem, no chyba nie bezinteresownie robi takie rzeczy, ale właśnie i to jest już, to już zaczyna być groźne, dlatego że elektrownia w Bełchatowie, o ile wiem, to dostarcza dwadzieścia pięć procent mocy energetycznej państwa. Więc o, na tak, o taką gra, stawkę idzie gra. No i to jasne, no.
Kolejne.
Dobra. No to wyjaśnijmy sobie to, <laughs> to pytanie. Słuchajcie, to bo to się